Legionovia KZB Legionowo grała ostatnio w kratkę. Dobre występy przeplatała słabszymi, jak choćby porażka 1-5 z Rowem 1964 Rybnik. Ale w minioną sobotę drużyna Mirosława Jabłońskiego nie zawiodła i na własnym boisku pokonała Siarkę Tarnobrzeg 1-0. Legionovia mogła objąć prowadzenie już w 25. minucie spotkania. Krystian Wójcik kapitalnie zagrał w pole karne, gdzie głową uderzał Mateusz Żebrowski. Jego strzał był jednak minimalnie niecelny. 5 minut później było już 1-0. Kolejnym świetnym zagraniem popisał się Wójcik. Garyga próbował przelobować bramkarza gości, a piłkę do własnej bramki wpakował Michał Dawidowicz. Tego dnia Krystian Wójcik rozgrywał naprawdę świetne zawody. W 37. minucie po jego potężnym uderzeniu z rzutu wolnego piłka wylądowała na poprzeczce. Dobijać próbował jeszcze Żebrowski, ale Siarka wyszła z opresji obronną ręką. Początek drugiej połowy spotkania stał pod znakiem dominacji Legionovii. W 50. minucie bardzo groźnie uderzał Patryk Koziara. Goście pierwszy raz poważnie zagrozili bramce Wilka dopiero w 66. minucie meczu. Głową uderzał Daniel Koczon. Siarka zwietrzyła szansę na wyrównanie i zaczęła stwarzać coraz większe zagrożenie. Doskonale dysponowany był jednak Adam Wilk, który najpierw obronił groźny strzał z dystansu, a chwilę później wygrał pojedynek sam na sam z Robskim. W 88. minucie legionowianie mogli postawić kropkę nad i. Kraska nie zdołał jednak wykończyć swojej akcji. Zmarnował on także kolejną okazję do podwyższenia prowadzenia i mecz zakończył się skromnym, ale zasłużonym zwycięstwem Legionovii. W związku z tym trener Mirosław Jabłoński mógł odetchnąć z ulgą.
Dla nas to był bardzo ważny mecz, bo ostatnio daliśmy plamę w Rybniku, przegrywając wysoko 1-5, tracąc bramki w ogóle po fatalnych błędach tutaj w obronie, gdzie brakowało krycia, brakowało tutaj takiego presji na przeciwnika. I no tutaj w tym meczu zdecydowana poprawa, jeżeli chodzi tutaj o grę w tych elementach, a bardzo baliśmy się właśnie stałych fragmentów gry przede wszystkim, bo zespół tutaj gości, Siarki, bardzo groźny był, szczególnie w tych elementach gry.
No cóż, ja się po tej pierwszej połowie bardzo obawiałem, żeby się sytuacja nie powtórzyła z poprzednich meczy, kiedy nie potrafiliśmy sytuacji wykorzystać, albo nie potrafiliśmy niektórych sytuacji dobrze zakończyć dobrym podaniem, stworzeniem sytuacji bramkowej, że to się może zemścić, bo zespół, który prowadzi grę, zawsze narażony jest bardziej na kontry. Tego się obawiałem, no udało się tego na szczęście uniknąć. Cieszymy się z tego zwycięstwa, daje to nam jakiś tutaj w tej chwili spokój. Miejmy nadzieję, że może jeszcze, znaczy nie, wierzę w to, że zespół w tych dwóch kolejnych meczach z przeciwnikami z Czuba pokaże dobrą piłkę.
Po zwycięstwie nad Siarką Legionovia KZB Legionowo awansowała na siódmą pozycję w tabeli. W następnej kolejce piłkarze z Parkowej zmierzą się na wyjeździe z zajmującym czwartą lokatę Radomiakiem Radom.